No dzień dobry, dzień dobry moje kochane bliźniaki. Witam Was bardzo serdecznie w czytaniu na najbliższe 2 tygodnie, czyli od 20 maja do 2 czerwca 2024 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, też nie będą ze wszystkimi rezonować. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. Możecie również sprawdzić swój ascendent, księżyc, swój znak wenusowy dla szerszego obrazu sytuacji, albo tam znajdziecie więcej informacji, które będą z Wami rezonować. Jakby tutaj tego niestety nie było. <laughs> Kochani, oczywiście zachęcam do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Mówię to szczególnie do moich nowych widzów, także bardzo proszę zapoznać się z tymi informacjami. No i kochani, tradycyjnie łapki w górę, bardzo mile widziane, komentarze, subskrypcje, udostępnienia, wszystko to jest naprawdę dla mnie bardzo cenne, więc z góry Wam dziękuję za całe Wasze wsparcie. Dobra, bliźnięta, lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was w tym najbliższym czasie? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Zobaczmy jednorożca dla Was. Zachwyt. Ach, lubię tą kartę. <laughs> Zachwyt. Podziękuj losowi i ciesz się życiem. Szukaj przyjemności w małych rzeczach. Zawsze spodziewaj się najlepszego. No zachwyt. <laughs> Dobra, kochani, talia dopowiadająca jest i lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was? O, as kielichów, cudnie, otwarte serce, pełne miłości, pełne kreatywności, pozbycie się jakichś blokad, uwolnienie. Wow, cudnie, kochani, możecie się otworzyć na nowo, na coś, co bardzo kochacie, na kogoś, kogo kochacie, albo poznać siebie od nowa. As kielichów jest też energią miłości własnej, akceptacji siebie w każdym calu. Jest też oczywiście energią nowej miłości, więc tutaj może Wam serduszko zabić do kogoś nowego w Waszym życiu. Pięknie, piękna energia. Zobaczmy tego asa kielichów. Trójka mieczy. Słońce. I rydwan. Tak jest. As mieczy, królowa kielichów i sprawiedliwość. Wiecie co? Będziecie mieli szansę spojrzeć na jakieś cierpienie swoje, na jakieś przykre wydarzenia, na coś, co nie do końca potoczyło się w waszym życiu tak, jak powinno, zupełnie z nowej perspektywy. Tutaj, kochani, jest kwestia uwolnienia, uwolnienia od jakiegoś cierpienia, uwolnienia od jakiegoś bólu. Więc czy straciliście kogoś, czy rozczarowaliście się kimś, czymś w swoim życiu, sobą, tak? Jeżeli nosicie jakieś cierpienie jeszcze z przeszłych lat, jeżeli coś ostatnio się wydarzyło bardzo trudnego w Waszym życiu, w końcu będziecie w stanie to uwolnić, zostawić za sobą. Słońce jest najszczęśliwszą kartą w tarocie i mówi o powrocie do optymizmu, mówi o właśnie rozjaśnieniu tego serca, mówi o tym, kochani, że powróci ta radość życia i z rydwanem, kochani, będziecie w stanie zostawić to, co brzydkie, przykre, złe, jakieś krytyczne, bolesne za sobą i ruszyć w kierunku prawdy, w kierunku miłości, w kierunku równowagi. Dla części z Was możecie planować jakiś podróż w ciepłe kraje, jakiś wyjazd, który zdecydowanie będzie dobry zarówno dla Waszego ciała, jak i dla Waszego ducha. Ale kochani, też tutaj jest, kochani, pójście naprzód właśnie z własną kreatywnością, z otwarciem się na miłość. Może, kochani, kiedyś ktoś Was skrzywdził i ciężko Wam było zaufać komuś na nowo. W tym tygodniu będzie jakiś totalny przełom w Waszym sercu. Poczujecie to bardzo mocno i bardzo wyraźnie. Znowu będziecie otwarci na miłość, znowu będziecie otwarci na siebie, znowu będziecie otwarci na jakieś kreatywne przedsięwzięcia. No kochani, powiem Wam tak, dla części z Was może szykować jakiś ślub, małżeństwo, a dla części z Was na horyzoncie faktycznie jakaś karmiczna miłość, związek z przeznaczenia, który no, może przynieść Wam spełnienie marzeń, może się dosyć szybko rozwinąć. Pięknie. Okej, no to zobaczmy, co z zewnątrz. No z zewnątrz mamy głupca, nowy początek jak nic. Piękna energia otwartości, zaryzykowania. Ktoś będzie chciał spróbować na nowo, możecie też poznać właśnie nową osobę, może rozpocząć się zupełnie nowy rozdział w Waszym życiu. Mamy tutaj właśnie, ja zawsze patrzę na tego głupca, typowo właśnie w tej talii. Ten głupiec trzyma ametyst. Ametyst jest bardzo wspaniałym kamieniem właśnie przy uwolnieniu jakichś traum, trudności, rezygnacji z czegoś, co już nam nie służy, oczyszczeniu, sprzyja oczyszczeniu jak najbardziej. Więc tutaj faktycznie jest ten głupiec z taką otwartością wskakuje właśnie w ten piękny wir tutaj, ale jednocześnie jest wolny, wolny od obciążeń, wolny od jakichś przykrości. Super, zobaczmy tego głupca. Trójka pentakli, no. <laughs> Czwórka buław. Cud. Ła, cesarzowa! Wisielec, piątka mieczy i sprawiedliwość. I znowu kochankowie na spodzie. Moi drodzy, powiem Wam tak, jeżeli jesteście w związku, który jest nieformalny, może szykować się małżeństwo, wejście na wyższy poziom. Dla osób, które już są w małżeństwie, no wasza współpraca może zaprocentować ciążą i zostaniem rodzicem. Dla części z Was, kochani, możecie się dowiedzieć, że jakiś Was przyjaciel, znajomy, osoba, z którą współpracujecie, żywi do Was jakieś większe uczucia i chce z Wami się związać. Dla części z Was możecie poznać zupełnie kogoś nowego, z kim faktycznie ta relacja rozwinie się dość szybko, dość mocno. Widzicie przyjaźń, budowanie solidnych fundamentów, małżeństwo, związek, ciąża, Rozwój wydarzeń, nowe ziarna zasiane. Także kochani, tutaj ewidentnie, kochani, idzie do Was coś nowego i ja czuję bardzo mocno, że to jest właśnie związane z relacjami, z relacją, z związkiem, szczególnie taką miłosną, ale oczywiście dla części z Was może to być jakaś nowa, kreatywna taka współpraca na polu zawodowym, która będzie prowadzić do niesamowitej obfitości, budowania czegoś stabilnego, stabilnej pozycji zawodowej, stabilnej firmy. No i kochani, ta cesarzowa, czyli ta obfitość, te pieniądze będą do Was płynąć, różne możliwości, różne szanse. Także kochani, dla części z Was może tu chodzić właśnie o zawodowe aspekty. Przede wszystkim ja tutaj widzę, że widzicie coś jasno i wyraźnie. Widzicie coś zupełnie z innej perspektywy. Przestajecie się kierować jakimiś lękami, obawami, tym, co się wydarzyło w przeszłości. Jesteście gotowi na równowagę, sprawiedliwe decyzje, nowe umowy, kontrakty, które faktycznie będą prowadzić, widzicie, do spełnienia marzeń, będą bardzo bliskie Waszemu sercu i przyniosą dużo też takiego zadowolenia, właśnie tego zachwytu, tej radości. Więc kochani, zapowiada się piękny czas dla Was, moi drogie bliźniaki. No ale zresztą wchodzimy w Wasz sezon przecież. No hello, bliźniaki, właśnie, wszystkiego najlepszego. Jeśli macie urodzinki w ciągu najbliższych tych 2 tygodni. 100 lat, 100 lat spełnienia marzeń. Jak widzicie, Wasze czytanie na początek Waszego sezonu zaczyna się fantastycznie. Więc tego właśnie Wam życzę, żebyście mogli w takim zachwycie codziennie kroczyć przez życie i cieszyć się każdym doświadczeniem i przyjmować właśnie z tą otwartością, z taką obfitością, właściwie z otwartością tą obfitość wszechświata, która do Was idzie. Pięknie, moje drogie bliźniaki, cudnie. Co w związkach zobaczmy. No trójka kielichów, świętowanie, radowanie, dla części z Was faktycznie zaręczyny, dla części z Was pokonanie jakichś trudności i pojednanie w związku. No trójka kielichów jest kartą celebracji, współpracy, zabawy, więc dobra energia, kochani, bardzo dobra energia. Zobaczmy tą trójkę kielichów. <laughs> Trójka kielichów, bo trójka kielichów. Piątka mieczy. I dziesiątka mieczy. Powiem Wam to, kochani, tak, jeżeli, bo tutaj trójka kielichów czasami może mówić o trójkątach miłosnych, jakichś zdradach, romansach i tak dalej. Jeżeli coś takiego miało miejsce w Waszym życiu, jeżeli Wy mieliście romans albo partner miał romans i tutaj te sprawy wyszły na jaw i o tym, o to się rozchodziło, o to były jakieś smutki, konflikty, rozdarcie, będziecie w stanie, kochani, to przepracować, bo ja widzę tutaj, nie widzę tutaj rozstania, wręcz przeciwnie, widzę tutaj naprawę tej sytuacji, wyjście poza pewne ograniczenia, dokładnie, kochani, i transformację Waszego związku. Widzicie w dwójkę kielichów, czyli zbliżenie. To, co Was nie zabije, to Was wzmocni, tak? I tutaj jest troszeczkę takiej energii. Jest ciężko, jest ciężko. Część z Was może przechodzić teraz tą trójkę mieczy, ale kochani, zakończenie jest na horyzoncie. Uda Wam się uwolnić od tego, co było, przetransformować to, przepracować to i zbliżyć do siebie jeszcze bardziej.
Więc, kochani, uda się naprawić to, co zostało gdzieś tam zranione czy utracone. Ale dla części z Was ogólnie, nawet jeśli nie chodzi o jakieś tam trójkątne relacje i tak dalej, widzę tutaj jakieś kłótnie, jakieś trudne energie, widzę jakieś lęki. Mogą być one związane nawet z przeszłością, które odbijają się na Waszym związku. Może ktoś kiedyś Was zdradził i skrzywdził i przez to gdzieś tam odbijacie to na partnera, jesteście zazdrośni, gdzieś tam wiecznie krytykujecie, obawiacie się, że tutaj jakaś sytuacja się powtórzy. Coś będziecie w stanie ostatecznie zakończyć, uwolnić, co będzie w stanie przywrócić Wam równowagę i siłę. Wyjdziecie poza pewne swoje właśnie ograniczenia, które sprawią, że będziecie mogli się bardziej zbliżyć do swojej drugiej połówki i stworzyć stabilniejszą relację. Kochani, tutaj też jest zakończenie jakichś zewnętrznych sytuacji, które wpływały na Wasz związek, dzięki czemu właśnie może będziecie w stanie się zaręczyć, zamieszkać razem, zbliżyć bardziej do siebie, osiągnąć coś, czego pragnęliście. Bo trójka kielichów jest tą energią celebracji, że jakieś trudności zostały pokonane, że Wy jesteście wolni, że równowaga wraca do Waszego związku. Dzięki czemu, kochani, tutaj też jest ogromne wsparcie, więc jeżeli to były jakieś zewnętrzne sprawy, zresztą te wewnętrzne też jak najbardziej, macie tutaj wsparcie jedno w drugim. Jesteście właśnie jak yin i yang, jesteście jak piękna i bestia, można powiedzieć. Jesteście, kochani, mega kompatybilni ze sobą, dzięki czemu stwarzacie świetną parę. Macie nieskończone możliwości i tak naprawdę tutaj nie ma ograniczeń, które by Was pokonały. Jesteście w stanie naprawdę przetransformować każdy ból, każdy smutek, każdą blokadę, które sprawią właśnie, że jeszcze bardziej zbliżacie się do siebie. I tutaj w ciągu najbliższych tych 2 tygodni będziecie mieli szansę się o tym bardzo mocno przekonać. Okej, single. <laughs> Single. Dziewiątka kielichów i bardzo fajnie. Dziewiątka kielichów mówi o wolności, mówi o cieszeniu się życiem, mówi o doświadczeniu. Może mówić po prostu, że będziecie cieszyć się swoją wolnością, moje drogie single, i stanem singielskim, ale dziewiątka kielichów też jest jakąś imprezą, spotkaniem, wyjazdem, gdzieś, gdzie będziecie mieli szansę być sobą, bawić się, cieszyć się. No i kto wie, kto wie, może poznać drugą właśnie taką osobę, taką kompatybilną z Wami. Zobaczmy tą dziewiątkę kielichów. Jakby nie patrzeć, tutaj jakiś skarb zostaje otwarty. Możecie, no i właśnie tutaj ta czakra serca, widzicie, ona świeci. Także tutaj też, kochani, jest kwestia otwartości na miłość, gotowości przyjęcia miłości. Uuu, cesarz, dzień dobry. Królowa buław. I król pentakli. No patrzcie. Ósemka monet, czwórka monet, świat. No i jest dziewiątka kielichów, król buław, siódemka buław, królowa mieczy. Okej. Okej. Wiecie co, kochani?
Dla części z Was ja widzę tutaj taką sytuację też, osobną zupełnie do tego, ale tutaj widzę, kochani, że Wasz szef, szefowa, ktoś z pracy może do Was podbijać, może być Wami zainteresowany, może Wam coś proponować, jakieś wyjazdy i tak dalej, ale nie wiem czemu, kochani, pojawia mi się tutaj ta energia, że ta osoba może być już w związku małżeńskim, może być już w jakiejś relacji, albo może być Wami zainteresowana w zupełnie inny sposób, niż Wy byście chcieli, żeby ta osoba była zainteresowana. I tutaj, kochani, jakaś propozycja zostanie odrzucona. Może to być taka, nie wiem, tak teraz tak pomyślałam, że to trochę takie brzydkie, ale że tutaj jakiś awans może się dla Was szykować, jeżeli na przykład pojedziecie gdzieś tam z szefem na przykład na jakąś tam wycieczkę czy podróż, czy cokolwiek. Wiecie, tutaj jest, kochani, jakaś taka brzydka energia od tej osoby, ale ja widzę, kochani, że Wy będziecie cenić sobie swoją wolność i nie dacie sobie w kaszę dmuchać, więc powiecie tej osobie nie, powiecie kategoryczne nie. Postawicie jakieś granice, ponieważ poczujecie, że ta osoba chce Was w jakiś sposób wykorzystać. Tak to czuję. Wy czekacie właśnie tutaj na kogoś innego i mam wrażenie, że tutaj właśnie z tym umiarkowaniem idzie ten głupiec do Was, idzie jakiś nowy początek, ktoś bardziej stabilny, ktoś bardzo kuszący, ale z otwartym sercem. Dla części z Was może to być osoba z przeszłości, która wraca do Waszego życia, albo ktoś, kogo już znaliście i to jest właśnie rodzaj zrównoważonej relacji, którą chcecie przyjąć. Więc dla części z Was, moje drogie bliźniaki, w ciągu tych najbliższych 2 tygodni mogą pojawić się dwie osoby. Mogą zalecać się do Was dwie osoby i jedna z tych osób będzie obiecująca, będzie szansą na przyszłość, z drugą, tutaj szczególnie mówię, takie romanse związane z zawodowymi aspektami, z szefem, tak, z szefową, coś takiego tutaj. Szczególnie z osobą, że wiecie, że ta osoba jest w związku stałym. W takie coś nie pakujemy się, ewidentnie mówimy temu nie, ale tak jak mówię, czekacie na kogoś właściwego w swoim życiu. I ta właściwa osoba tutaj się pojawia, bo tutaj widzicie, no jest ten głupiec, jest to umiarkowanie, jest ten as pentakli, który nam się pojawił przy tym. Jest oczywiście bardzo mocne połączenie, tutaj też pasja, namiętność, ale przede wszystkim, kochani, otwartość serca, tak jest, ta arcykapłanka, szansa na pójście naprzód, zrównoważenie tego wszystkiego, to jest ta energia, którą jesteśmy zainteresowani, tak? A całą resztę zostawiamy za sobą. Okej, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, rydwan. No widzicie, podróże, podróże i jeszcze raz podróże. Więc dla części z Was oczywiście jakieś sprawy mają szansę pójść naprzód, macie szansę zostawić za sobą jakieś przykrości, jakieś trudności związane z rodziną, z bliskimi, ale kochani, też możecie spodziewać się odwiedzin czyichś, albo sami będziecie właśnie gdzieś wyjeżdżać, gdzieś podróżować. Zobaczmy ten rydwan. Paź mieczy.
Szóstka pentakli. As mieczy. Super. Dziewiątka kielichów, król buław, siódemka buław. Aha, tu jest tutaj królowa mieczy. Umiarkowanie. Moi drodzy, wiecie co? Ja tutaj widzę zaproszenie jakieś. Faktycznie jakieś zaproszenie. Zaproszenie na... Może być na jakiś wyjazd, tak? <laughs> Ale tutaj, kochani, na jakąś imprezę, na jakieś spotkanie. Będzie propozycja. Będzie propozycja w związku z jakimś nowym pomysłem, z jakąś szansą. Może ktoś będzie chciał tutaj się pochwalić czymś, może ktoś będzie chciał przekazać Wam jakieś ważne wieści dotyczące nowego początku. I ja widzę, kochani, że Wy będziecie mieli tutaj jakąś blokadę w związku z tym wyjazdem na początku. Trochę niechęć do tego, trochę właśnie, że tak powiem, mało mam czasu, ale nie wiem, czemu jakoś tak czuję, że ktoś tu będzie potrzebował Waszego wsparcia, Waszej pomocy w przygotowaniu może tej imprezy, w przygotowaniu tego spotkania. Dla kogoś tutaj jesteście bardzo ważni. Może tutaj jest też kwestia jakiejś blokady z Waszej strony ze względu na to, że tutaj były jakieś przykrości i teraz ciężko Wam, nie wiem, właśnie wybaczyć tej osobie, ciężko Wam przerobić jakieś emocje z przeszłości, ale tutaj będzie szansa, kochani, na wyrównanie tego, na dostrzeżenie jakiejś prawdy, na jakąś iluminację, więc bądźcie otwarci na to, co ta osoba ma Wam do zaproponowania albo do powiedzenia, bo dzięki temu macie szansę właśnie tutaj coś uleczyć, zostawić właśnie jakąś przeszłość ze sobą i przetransformować tą relację, która chyba wydaje mi się, że jest dla Was taka dosyć ważna, tak? Szóstka buław, zwycięstwo, dziewiątka mieczy, czyli właśnie tutaj pozbycie się stresu, arcykapłan. Może to być relacja z kimś starszym z rodziny, nie wiem, ojciec, dziadek, ktoś taki, ale tutaj też może być zaproszenie na jakąś imprezę taką kościelną, tak? Komunię, bierzmowania, nie wiem co tam jeszcze, chrzciny, śluby, tego typu rzeczy. Możecie otrzymać właśnie tutaj takie zaproszenie albo informację, że coś takiego się dzieje, no i tak dalej. Dobra, praca i finanse. Rycerz Pentakli, pomału do przodu, czyli kochani, coś tu jakieś ziarenka zasiane zostawiacie za sobą, idziecie do przodu, rozwijacie się i pomału, pomału wszystko idzie zgodnie z planem. Rycerz Pentakli właśnie zachęca do zrobienia jakiegoś planu, wyznaczenie sobie odpowiednich kroków, celów i robienie wszystkiego kroczek po kroczku, pomalutku. Więc czy to jest kwestia budowania firmy, czy kwestia jakiegoś rozdziału zadań, czy kwestia wykonania swoich obowiązków. Ważne, żeby mieć plan i żeby działać spokojnie, z cierpliwością i, że tak powiem, ze spokojem. Zobaczmy tego rycerza Pentakli. Możecie tutaj z rycerzem Pentakli też liczyć na może nie dużą, ale jakąś drobną gotówkę. Czy to będzie jakiś prezent, czy zwrot, czy ktoś Wam zwróci właśnie jakieś pieniądze pożyczone, czy to będzie jakiś dodatkowy bonus do wypłaty. Tutaj takie, może nie jest to nie wiadomo jaka suma, ale jakieś dodatkowe pieniądze mogą się pojawić. Ok, zobaczmy. Rycerz mieczy, król buław, Czwórka kielichów. Widzicie, kochani? Ja Wam mówię, że tutaj jest jakaś propozycja też od szefa szefowej, którą odrzucicie. Od kogoś, kto jest z Wami zainteresowany w jakiś konkretny sposób. Tak, ale wy czujecie, że tutaj coś jest, coś, no właśnie, że ta osoba ma dom, rodzinę, albo coś, no dobra. Romanse w pracy, dobre, nie dziękujemy. Dziękujemy romansom w pracy, absolutnie nie. Ale kochani, jakoś tak czuję, że u Was może pojawić się jakaś propozycja, którą odrzucicie w ciągu najbliższych 2 tygodni. Mam wrażenie, że ktoś Wam zaproponuje jakieś rozwiązanie. Mam wrażenie, że przyspieszenie czegoś, bo tutaj działacie bardzo pomału. Cokolwiek to jest, czy to jest, mówię, rozwój działalności, czy to jest rozwój firmy, czy to jest inwestycja jakaś, czy coś, w co wkładacie swoją energię, swoje pieniądze, czy to jest, kochani, wywiązywanie się, tak jak mówię, z jakichś obecnych umów. Wy robicie to pomału, spokojnie, tam się za dużo nie dzieje, ale jednak kroczek po kroczku, tam z tygodnia na tydzień widzicie jakieś tam postępy. Myślę, kochani, że ktoś tu Wam zaoferuje przyspieszenie, tylko ty słuchaj, możesz to zrobić tak, albo możesz to zrobić szybciej, albo możesz zainwestować swoje pieniądze tu i tu, tak i tak i zobaczysz, że to wszystko poleci lepiej, nie? Albo, nie wiem, jakieś typu mądre rady, ty jak ominiesz tutaj system, coś tam, coś tam, to będzie lepiej. Ale mam wrażenie, kochani, że Wy to ominiecie, bo Wy będziecie czuć intuicyjnie, że to ominięcie, to przyspieszenie przyniesie Wam więcej strat, więcej problemów niż to jest wszystko warte. Więc będziecie to wszystko wykonywać dalej swoim tempem, bez wpływu opinii innych osób na Was, w swój własny sposób i pomału, pomału do przodu, kochani, będziecie osiągać tutaj jakieś sukcesy i piąć się wyżej, piąć się w górę, sięgać po więcej. Dokładnie, bo mam wrażenie, że Wy jesteście nauczeni jakimś doświadczeniem. Może kiedyś próbowaliście pójść na skróty, przyspieszyć coś, a jednak, kochani, nie przyniosło to jakichś owoców takich, jakich pragnęliście. Więc teraz spokojnie robicie swoją robotę w swoim tempie i, kochani, tak jak mówię, tutaj nie ma jakichś spektakularnych, nie wiem, sukcesów, jakichś wowów, ochów i nie wiadomo jakich milionów na koncie w ciągu najbliższych 2 tygodni, ale jest postęp. Jest spokojny, pomału postęp w kierunku czegoś, czego pragniecie, w kierunku, nie wiem, czy lepszej finansów, czy osiągnięcia czegoś, czy, kochani, wzrostu, czy choćby awansu, tak? Nie chcecie na przykład iść, nie chcecie awansować na przykład przez romanse z szefem, tylko swoją, według swojej roboty, tak? Spokojnie. Także tutaj, kochani, chodzi o to, żeby pomału, spokojnie robić to, co robicie, kontynuować to, co robicie, bo robicie to dobrze, tak? Bo robicie to dobrze. Okej, rada, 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 pustelnik. Pustelnik mówi, sięgnij do swojego wnętrza, zapytaj się siebie, czego pragniesz, kim chcesz być, co chcesz robić. Dobry czas na medytację, na kontemplację, na trochę izolacji również. Zobaczmy tego pustelnika.
Czwórka mieczy. Siła. I piątka pentakli. Kochani, to jest bardzo dobry czas na pracę z własnymi przekonaniami i z uświadomieniem sobie własnej siły. Dobry czas, żeby sięgnąć do wnętrza i przepracować jakieś braki, które macie, które Was blokują przed otwarciem się na nowe rzeczy, przed Waszą intuicją, przed jakimiś takimi sukcesami, które mogą przyjść właśnie w Waszą stronę. Myślę, że tutaj praca z wnętrzem, praca właśnie ze swoim wewnętrznym dzieckiem, praca właśnie z czakrą serca będzie dla Was ważna, żeby odkryć swój potencjał, odkryć swoje możliwości, odkryć swoje zdolności i żeby móc właśnie zacząć pokazywać je światu, bo tutaj jest taki rodzaj trochę izolacji. Myślę, że czas, kochani, żeby stać się tym królem dżungli i naprawdę pokazać światu, z czego jesteście zrobieni. Dwójka monet, tak jest, dziesiątka buław, no i as buław. Czas zakończyć jakieś trudne rozdziały, ostatecznie coś uwolnić ze swojego życia po to, żeby nowe mogło przyjść. Okej. Na koniec pytania i odpowiedzi, więc jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2 i 3. Mamy to. No to odsłaniamy. Odpowiedź numer 1 brzmi poprawa zdrowia. Super. Odpowiedź numer 2 brzmi w przeciągu roku. I odpowiedź numer 3 brzmi zdobądź więcej informacji. Dobra, moje bliźniaki, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę powodzenia, udanych 2 tygodni, wszystkiego co najlepsze i widzimy się oczywiście za niedługo. Buziaki! Pa, pa!